Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from.
Siemanko, z tej strony Kakishii i witam was w kolejnym odcinku z serii pokexgames. W dzisiejszym odcinku sobie obczajemy y, Honey Pota. Jest on od sto dwudziestego poziomu. Może go jedynie zrobić y, profesor. No jeżeli nie macie profesora, to możecie też kupić na markecie, bo pewnie sprzedają tam. Ja aktualnie mam profesorka, to sobie zrobiłem, pomyślałem, że nagram z tego filmik. No. To działa coś w podobie do Juggernauta, tylko po prostu yy, do Potiona Juggernaut. Tyle, że po prostu no inne Pokemony wyskakują, nie? O i w tym odcinku właśnie mam zamiar wam zaprezentować. I też dobre jest w tym tutaj to, że nie trzeba jakby czekać te pół godziny czy ileś tam, żeby ponownie użyć yy, Potiona. Tylko minuta i można znowu kolejnego użyć. A, i jeszcze tam y, w Pepter macie P F T R i nad P C, tam jest takie zejście i tam stoją właśnie dwa N P C i u nich jest misja związane, y, związane, misja jest związane z właśnie z tymi honey potami. Jednego trzeba zabić y, i jakąś tam określoną liczbę munchlaxów i te burmy, czy jak to zaraz zobaczę, burmy? Bur... No, burmy, a u drugiego trzeba po prostu złapać jednego i drugiego. O, właśnie. One rzadziej wyskakują niż, yy, niż te właśnie munchlaxy. O, mi jeszcze jeden został do, do ubicia. A, połapię na Safari Baleje. Dobra, i lecimy z drzewkami. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze poleci. O, jest pierwszy munchlax. Niższa forma Snorlaxa, jakby ktoś nie wiedział ogółem. Ciekawe jak z tymi drzewkami. Jak wczoraj sobie biłem, to, to tak średnio było. Bo ludzie chodzili i wybijali. Znaczy też ktoś chodził i headbuttował tutaj. Ogółem dobrą miejscówę tutaj na headbutta. Pomiędzy Saffron a Cerulean, wiadomo, nie? Ten lasek taki. Tu na mapie mogę pokazać, jeżeli ktoś nie wie. O, dobra, kolejne drzewko.
No, dawaj, biegnij szybciej. O, kolejny munchlax. Przeważnie one będą wyskakiwały i bydrile, te burmy to tak rzadziej trochę wyskakują. Ale jednak wylatują, nie? I ich trudno nie jest złapać. Jeszcze Munchlaxa sam nie złapałem jeszcze, ale burmy to łatwo weszło. No, tu drzewko. Musimy na profesora potem przejść, sobie zebrać. No Jezu, będzie bił go teraz. Spell się odnowił. O, dobra, uleczę Blazikena. Tu jest, są dwa drzewka. O, trzy nawet. O, cztery i tam, elegancko, dobra. Dobry taki spocik się trafił. Może być trochę hałasu, bo szczury się za mną odpaliły i kopią i w ogóle. Padaki jakieś dostały. No jeszcze tam tę galkę sobie ubiłem przy okazji. Pyk. Kolejny munchlax. Tu na dole były te drzewka i tam na prawo jeszcze, pamiętam, były. O, trzy, no i elegancko. Lecimy. Pyk, jedno, tutaj od razu drugie weźmiemy. To na raz zejdą. Tu niedobitek jakiś. Tutaj też. Dobra, tu kolejne. O Jezu, najgorzej jak te bydrile wyskoczą. A, jeszcze tu nie mam speli na nim. O. O. Krupas. Pozdrawiam. Jeszcze chyba nie wie, że na filmiku będzie. Hm. Tam na prawo gdzieś były te drzewka. No, ogółem dobre honeypoty, jeżeli ktoś chce właśnie mieć w Pokédexie te wszystkie poki jakby połapane swoje. Czyli swoje, jeżeli chcecie tam większą ilość, bo tak to one się chyba nie respią nigdzie. Tylko z drzewek można je. Hmm. Gdzie tu mogą być jeszcze jakieś? O, jest drzewko kolejne. Też ktoś chyba headbuttuje. Tyle, że Slowkingiem.
No tyle, że on sobie respi porządnie już. O Jezu, znowu te bydrile. Masakra. A, dobra, to munchlax wyleciał, myślałem. A ja myślę, co tu wyskoczyło, jak ja nic nie widzę. No, w sumie taki mam. Sobie biegasz, bijesz. O, kolejne drzewko. O, dwa obok siebie. Pa, on już sobie wziął. On wiedział, co się dzieje. Po prostu. Drzewko ukradł. Nie, on wie, że ja filmik tutaj nagrywam. O honey potsach. Hmm. Czekam, tylko łaził tu, tam chodził. A, pójdę w lewą, zobaczymy, może jeszcze coś będzie. No. Nie będę, nie będę zabijał. <laughs> Nie dygaj. Dobra, pyk. Kolejny munchlax. O, tu drzewko kolejne, dobra, niech tam leci. Zlota zbiorę. Dobra, tengeli nie zabijamy. Hmm. No, nie wiem, czy wiecie, czy mówiłem wcześniej, czy nie mówiłem wcześniej, że sobie kupiłem domek w Saffron, znaczy kupiłem <clears throat> ten stary w Ascorbii sobie sprzedałem. Czy sprzedałem, opuściłem go ogółem. Bo tutaj tak patrzyłem na mapę, tak patrzę i że o, pusty domek w tym. Yy, no, że pusty domek w Saffron. To jak i już jakiś czas temu. No i tak sobie lecę. Yy, opuściłem domek w Ascorbii i akurat taka wbiegam yy, właśnie do, do tego domku, klikam buy house i ten. I ledwo co wszedłem i koleś podlatuje, nie? No, więc fart ostry. Napisałem, że pierwszy. No, ale to jest wała, bo akurat na styk się wyrobiłem.
Żeby zakupić. No i teraz bliziutko sobie zrobiłem profesorka i, i teraz elegancko stoły stoją, bliziutko. Tam musiałem rozkminiać, jak tu dolecieć na małym poziomie, nie? No, tutaj blisko, elegancko, centrum. Mały, o wiele mniejszy od tamtego mojego poprzedniego. Ale myślę, że i tak spoko, nie? Duży nie potrzeba, aby tylko stoły się zmieściły i, i tyle. Dekoracji jakiś tam nie potrzebuję. Nie wiadomo czego. Aby tylko można było właśnie pod tę profesję. Hmm. No dawaj, dawaj kolejnego. Tam jedną burmę jeszcze by mogło wyskoczyć. O, dobra, eliksir się skończył. Eliksir się skończył. No i teraz już nie mam, miałem wcześniej jeszcze, ale zużyłem. <clears throat> Po minucie mógłbym od razu użyć kolejnego. No ale nie potrzeba, i tak potem będę musiał jeszcze te munchlaxy połapać. I tego burmy, jednego burmiego jeszcze zabić. Wtedy pójdę oddam taska w Pepter. Ciekawe, co tam będzie. Ta nagroda, oby pieniążki, bo potrzebne są. Bieda piszczy. To trzeba kupić Pokemona jakiegoś, Tropiusa załóżmy. Z Lucky piątką. Ale to drogo będzie stało. No ale trzeba zbierać. Dobra. To w tym odcinku to byłoby na tyle. Jeżeli filmik się wam spodobał, możesz zostawić łapkę w górę. Oczywiście skomentować film na dole, zasubskrybować kanał, jeżeli chcesz. No i nie zapomnij również o kliknięciu w żółty dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnym udostępnianym filmem przeze mnie na mój kanał. I zapraszam Ciebie również do obejrzenia moich poprzednich filmów, bo tam też pokazuję wiele z pokexgames. Także do usłyszenia i trzymajcie się, cześć!